Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maria Panna. Witam was, bratkowie. Posłuchajcie tak koniecznego wstępu, bo jest to bardzo konieczne, żeby to przeczytać. Dlaczego tradycja jest tak ważna w Kościele? Każdy, kto przeciw niej występuje, jest ekskomunikowany z automatu, jak podaje nam przysięga koronacyjna. Jak również święty Paweł o tym mówi częściowo w swoich listach. Dlaczego posoborowi niby to papieże nie przysięgali i nie składali ślubów koronacyjnych? Ta przysięga jest aktualna, tylko posoborowi zdrajcy nie przysięgali na nią, tylko robili wszystko przeciw niej, a szczególnie oszust Bergoglio. Posłuchajcie, jak brzmi. Jeszcze ją również pod filmem do pobrania. Uwaga, czytam. Przysięga koronacyjna na papieża. Ślubuję nie zmieniać niczego z przekazanej mi tradycji, ani niczego, co było przede mną strzeżone przez mych miłych Bogu poprzedników, ani naruszać, ani nie zmieniać, ani nie zezwalać na jakiekolwiek zmiany. No cóż, tu trzeba by było chwilę się zatrzymać i powiedzieć: Bergoglio, ileś dokonał już zmian, ileś wyrzucił tradycji. Wszędzie, nawet w Polsce episkopat zarzyno tradycję. Czytam dalej. Przeciwnie, z gorącym umiłowaniem, jako jej uczeń i dziedzic, ze czcią zachowywać przekazane mi dobro ze wszystkich moich sił i całą moją mocą, bronić świętych kanonów i dekretów papieskich jako Bożych nakazów otrzymanych z nieba, ponieważ jestem w pełni świadomy, że Ty, którego miejsce zajmuję przy pomocy łaski Bożej, którego wikariuszem jestem z Twoją pomocą, poddasz najsurowszemu osądowi przed Twoim boskim Trybunałem wszystko, co będę głosił. No i znów trzeba się zatrzymać i powiedzieć tu: Bergoglio, jakich kanonów ty strzeżesz, jeżeli ty już na dzień dzisiejszy 137 kanonów zmieniłeś pod siebie? No i co? Nie mówiąc o zmianie kanonicznym, jakie dokonano w Polsce przez chyba Jana Pawła II, które wszystko jest pozmieniane pod siebie. A episkopat wszystko toleruje i dodaje jeszcze sobie podpunkt A, B, C taki, żeby im pasowało. I znów spełniają się słowa Matki Bożej z Osuchowej. A ustawy kościelne będą poprzekręcane. Proszę bardzo, macie, macie. Czytam dalej.
Gdybym miał dokonać czegokolwiek przeciwnego tej przysiędze albo zezwolić, aby taki czyn mógł być dokonany, Ty nie będziesz miał nade mną litości w straszny dzień sprawiedliwości Bożej. Dlatego bez żadnego wyjątku nakładamy najsurowszą ekskomunikę na każdego, czy to na nas samych, Bergoglio, na siebie samego, czy na kogokolwiek innego, kto ośmieliłby się powziąć cokolwiek nowego, co stałoby w sprzeczności z tą starożytną ewangeliczną tradycją i czystością prawowiernej wiary i religii chrześcijańskiej, albo kto chciałby coś zmienić poprzez swój czynny sprzeciw, lub też zgodziłby się z tymi, którzy podjęliby tak świętokradzkie przedsięwzięcia. Czyli co wyście się podjęli? Czego żeście się, Bergoglio, episkopat w Polsce i biskupi podjęli? Wystąpiliście przeciw ewangelicznej tradycji. Jesteście ekskomunikowani. Bratkowie, ja już nie chcę więcej tego rozwijać, bo można by to było rozwinąć, może kiedyś, ale nie chcę przeciągać. Zajrzyjcie na film, który ojciec Pelanowski w 100% powiedział, jak jest. No i ojciec bodajże Celestino. Dziękuję również kanałowi Emrekinek za udostępnienie mi dwóch ostatnich kawałków filmu, na które właśnie teraz was, bratkowie, zapraszam. A wam niech Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna i trzymajcie się Ewangelii i starożytnej tradycji. Z Panem Bogiem.
W owych dniach nie było króla w Izraelu. Każdy czynił to, co było słuszne w jego oczach. Oto starożytna definicja odstępstwa. Odstępstwo w Kościele niestety ma się zacząć od samej góry. To znaczy, że ten, który miał dzierżyć władzę, w istocie rzeczy wyrzeknie się tej władzy, dopełni odstępstwa od mandatu papieskiego w sposób niezauważalny. Papież Jan XXIII zdecydował się nie upubliczniać sekretu fatimskiego, który dotyczył właśnie odstępstwa, które ma się rozpocząć od samej góry.
Kardynał Alfredo Ottaviani ze Świętego Oficjum powiedział pewnemu reporterowi, że trzecia tajemnica z Fatimy została odłożona na dno, na dno archiwów watykańskich. Sekret fatimski na dno. A odstępstwo zaczyna się od szczytu. Co usłyszał Dietrich von Hildebrand z ust księdza Mario Boehma? Usłyszał, że tajemnica fatimska nie została do końca upubliczniona, bo zawierała wieść o infiltracji Kościoła od samej góry. Oczywiście chodzi o infiltrację przez ludzi oddanych ciemności. Kiedy brakuje władcy, chaos wkrada się wszędzie. Kiedy brakuje wiarygodnego autorytetu, świat szaleje. I właśnie dziś mamy takie położenie. Nie ma nikogo, kto by mógł stawić czoło szaleństwu, jakie ogarnął świat. Ba, nawet Kościół. Oto nawet papież, nawet jeśli był papieżem, w co wielu ma wątpliwości, sam siebie zdetronizował, zaprzeczając swoimi wypowiedziami i postępkami definicji papieża jako świadka Chrystusa, który ma obowiązek umacniać wierze, strzec doktryny i nie zmieniać nic z pryncypiów moralności ewangelicznej. On wyraźnie nie chce być stróżem prawdy. Nie chce być stróżem objawienia, a szczególnie praw moralnych. Jednego dnia mówi, że nie powinno się udzielać komunii protestantom. Drugiego dnia mówi, że episkopat Niemiec dobrze wybrał, zezwalając na to. A w końcu mówi, by episkopaty same decydowały. Ktoś, kto nie ma już nic wspólnego z prawdą, i to prawdą osobową w Chrystusie, może sam sobie przeczyć nieustannie. Wszystko jest płynne. Taka sytuacja może zaistnieć, <laughs> jeśli ktoś zachorował psychicznie. Kiedyś kanoniści uważali, że oprócz śmierci i abdykacji papieska godność może również zostać utracona przez popadnięcie w pewien stan choroby umysłowej, który prawnie jest równoważny śmierci, jak również wskutek jawnej i uporczywej, nieodwołanej mimo upomnień, herezji. W tym ostatnim przypadku papież natychmiast straciłby swoją godność i władzę, nawet bez ogłaszania żadnego wyroku, ponieważ stolica Piotrowa przez nikogo nie może być sądzona. Po prostu papież, popadając w herezję, przestaje być natychmiast członkiem Kościoła. Ten, kto nie jest członkiem społeczności, nie może być rzecz jasna jej głową. Pisał tak nawet Udalryk Beste, Kilkadziesiąt lat temu. W znanej adhortacji z 2016 roku Franciszek odniósł się do problemu relacji między praktyką życia moralnego katolików a prawem Bożym. Dokonał pokątnej promocji, potępianej przez Jana Pawła II jeszcze i Benedykta XVI etyki sytuacyjnej wynikającej z proporcjonalizmu. Obwieścił, by każdy katolik w swoim subiektywnym sądzie mniej lub bardziej dojrzałego sumienia podejmował samowolną decyzję, czy dana ogólna norma go obowiązuje, czy też w swoistej sytuacji zupełnie można ją zlekceważyć. To znaczy każdy sam sobie decyduje, czy coś jest grzechem, czy nie. Pięknisiowie z Gibea co prawda o tym rozstrzygnięciu nie wiedzieli, ale dokładnie w tym samym duchu uważali, że to nic złego, że nic złego się nie stanie, skoro oni nie uważają tego za zło, co chcieli zrobić temu lewicie. Zmiana praktyki oceny moralnej, np. cudzołóstwa czy zdrady małżeńskiej, jest już w większości parafii katolickich sprawą nieistotną, ale tym razem i nauczanie magisterium zostało naznaczone bezeceństwem, skoro na pytanie maltańskiego biskupa, czy powinno się udzielać komunii rozwiedzionym i trwającym w nowych związkach, odpowiedział Franciszek: tekst jest bardzo dobry i dokładnie przekazuje rozdział 8 Amoris Laetitia. Nie ma innych interpretacji. No cóż, nie ma. 8 stycznia 2017 roku dwaj biskupi maltańscy ogłosili, że zgodnie z wytycznymi papieskami osoby po rozwodzie i trwające w związkach drugich mogą przystępować do Komunii Świętej, jeśli tylko zechcą taką decyzję podjąć samodzielnie. Precedens wydaje się nie tylko naruszać dotychczasową etykę. W istocie działa tak, jak wypuszczenie królików do ogrodu. Także nie wydaje się to grozić zagładą wszystkich roślin. Wolna Amerykanka. No cóż, w owych dniach nie było króla w Izraelu. Każdy czynił to, co było słuszne w jego oczach.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Sia lodato Gesù Cristo. Il rosario è un'arma potente.
Różaniec jest bronią, potężną bronią.
Il primo effetto buono è che tiene lontano il demonio, che odia il rosario come odia la Madonna.
Pierwszym dobrym skutkiem jest to, że odstrasza diabła, który nienawidzi różańca, tak jak nienawidzi Matki Bożej.
Il rosario quindi è una protezione.
Różaniec jest więc ochroną.
Il secondo effetto è che ottiene le grazie alle solite condizioni, e cioè se chiediamo secondo la volontà di Dio, se chiediamo con fede e ovviamente senza peccati mortali nell'anima.
Drugim efektem jest to, że uzyskujemy łaski na zwykłych warunkach, a mianowicie, jeśli prosimy zgodnie z wolą Bożą, jeśli prosimy z wiarą i oczywiście bez grzechu śmiertelnego w naszych duszach. Różaniec wygrał wiele bitew i wygra również tą, a mianowicie z fałszywym Kościołem i fałszywym papieżem.
Il rosario ha vinto molte battaglie e vincerà anche questa, cioè contro la falsa Chiesa e contro il falso Papa. Santa Chiara era insaziabile di prediche. Ovviamente le prediche fanno bene quando si commenta la parola di Dio e non si parla di conversione ecologica come fanno i partigiani del diavolo.
Święta Klara była nienasycona kazaniami. Oczywiście kazania są dobre, gdy komentują Słowo Boże, a nie mówią o nawróceniu ekologicznym, jak to robią partyzanci diabła.
A loro non interessano le anime, a loro basta salvare il pianeta.
Oni nie dbają o duszę, tylko o ratowanie planety.
Conoscete meglio di me la situazione della Chiesa Cattolica o della ex Chiesa Cattolica.
Znasz sytuację Kościoła katolickiego lub byłego Kościoła katolickiego lepiej niż ja.
Passiamo alla conclusione.
Przejdźmy do konkluzji.
È nostro dovere, è nostra missione, primo, riconoscere che l'impostore è un falso Papa.
To nasz obowiązek, to nasza misja. Po pierwsze uznać, że oszust jest fałszywym papieżem.
Le prove ci sono, basta documentarsi.
Są na to dowody. Wystarczy je sobie udokumentować. Nie wystarczy powiedzieć, że jest złym papieżem.
Non basta dire è un cattivo Papa, l'ho detto anch'io per anni, perché non è un cattivo Papa, è un ottimo Papa per la Chiesa di Satana.
Mówię to od lat, ponieważ on nie jest złym papieżem, on jest doskonałym papieżem dla Kościoła szatana.
Bisogna dire e riconoscere che non è il Papa.
Trzeba powiedzieć i przyznać, że on nie jest papieżem.
Perché? Perché è la verità. Vi rimando a due testi fondamentali, ma non gli unici.
Dlaczego? Ponieważ to jest prawda. Odsyłam do dwóch podstawowych, ale nie jedynych tekstów.
Pietro, dove sei? Di un certo padre Alessandro Minutella, non so se lo conoscete, bisognerebbe regalarlo a tutti i vescovi della Chiesa Cattolica.
Piotrze, gdzie jesteś? Autorstwa pewnego ojca, Alessandro Minutelli. Nie wiem, czy go znasz. Powinien być przekazany wszystkim biskupom Kościoła katolickiego.
Il codice Ratzinger di Cionci, bisognerebbe regalarlo a tutti i sacerdoti della Chiesa Cattolica.
Kodeks Ratzingera, autorstwa Cionciego, powinien zostać przekazany wszystkim kapłanom Kościoła katolickiego.
Ovviamente prestate orecchio anche a tutti gli interventi sia di Cionci che di padre Alessandro sull'argomento.
Oczywiście należy również wysłuchać wszystkich przemówień zarówno Cionciego, jak i ojca Alessandro na ten temat.
Mi permetto però di invitarvi a leggere anche Il Papa Dittatore
Zachęcam jednak również do przeczytania książki Papież Dyktator autorstwa Marc Antonio Colony.
di Marcantonio Colonna, Henry Sir. È introvabile. Io vorrei che le Paoline e la libreria editrice Vaticana ne facessero una nuova edizione plurilingue.
Chciałbym, aby Paulini i Watykańska Biblioteka Wydawnicza zrobiły nowe wielojęzyczne wydanie.
Anche se l'autore fa l'errore di riconoscerlo Papa, chi lo legge non può non chiedersi: ma un Papa può agire così?
Nawet jeśli autor popełnia błąd, uznając go za papieża, ci, którzy to czytają, nie mogą nie zadać sobie pytania, czy papież może tak postępować?
Tenete conto che è stato scritto nel 2017.
Należy pamiętać, że książka została napisana w 2017 roku.
Se l'autore lo scrivesse adesso, dovrebbe scrivere 3 volumi sotto lo stesso titolo, Il Papa Dittatore.
Gdyby autor napisał to teraz, musiałby napisać 3 tomy pod tym samym tytułem.
Vi ricordo che in Vaticano c'è la paura, per non dire il terrore di lui.
Papież dyktator. Przypominam, że w Watykanie panuje strach, by nie powiedzieć terror.
Quanti siluramenti, quanti siluramenti degni di un dittatore, ma tutti tacciono, perché con i dittatori si aspetta solo la morte.
Ile torped, ile torped godnych dyktatora, ale wszyscy milczą. Ponieważ z dyktatorami czeka się tylko na śmierć. Żadna inna droga nie wydaje się możliwa.
Non sembra praticabile altra strada.
Chyba że kardynałowie, którzy na razie są niemymi psami niezdolnymi do szczekania, zdecydują się zdymisjonować go jako obelżywego oszusta, heretyka, masona, bałwochwalcę i cokolwiek innego.
A meno che i cardinali, che per ora sono cani muti incapaci di latrare, non decidano di deporlo come abusivo, come impostore, ingannatore, eretico, massone, idolatra e quant'altro.
Można by wysłać gwardię szwajcarską, aby go aresztowali na podstawie międzynarodowego nakazu aresztowania.
Si potrebbero mandare le guardie svizzere ad arrestarlo con un mandato di cattura internazionale come ingannatore della Chiesa, come ha proposto padre Alessandro qualche giorno fa.
Jako oszusta Kościoła, jak kilka dni temu zaproponował ojciec Alessandro.
La verità va gridata dai tetti, la verità non si ferma, la verità avanza sempre più, la verità esploderà, se non oggi fra 50 anni.
Prawda musi być wykrzykiwana z dachów. Prawda się nie zatrzymuje. Prawda zawsze się rozwija.
La verità vi renderà liberi, ma la verità costa.
Prawda wybuchnie. Jeśli nie dziś, to za 50 lat.
La Madonna ha terminato si fa per dire, il suo cammino terreno sotto la croce.
Prawda cię wyzwoli, ale prawda kosztuje. Matka Boża skończyła, że tak powiem, swą ziemską podróż pod krzyżem.
Intendo dire che la certezza della vittoria, oggi ricordiamo la vittoria di Lepanto, non è esente da sofferenze e tribolazioni.
Mam na myśli pewność zwycięstwa. Dziś wspominamy zwycięstwo pod Lepanto. Nie jest ono pozbawione cierpienia i ucisku.
Molti di voi soffrono da parte dei loro familiari e da parte di sacerdoti che erano amici e chissà in seguito cosa dovremo vedere.
Wielu cierpi ze strony swoich rodzin i przez księży, którzy byli przyjaciółmi. I kto wie, co będzie dalej. Nigdy się nie bój. Ten, kto nie boi się umrzeć za Jezusa Chrystusa, już wygrał.
Mai paura! Chi non ha paura di morire per Gesù Cristo ha già vinto.
Spójrz na męczenników i na świętego Atanazego.
Guardate i martiri. E Sant'Atanasio, c'è il libro nuovo di Padre Alessandro lì.
Tam jest nowa książka ojca Alessandra. Święty Atanazy, pięciokrotnie wygnany, prawdziwy męczennik za wiarę katolicką.
Sant'Atanasio, esiliato 5 volte, un vero martire per la fede cattolica.
Ludzki sukces?
Successo umano?
Żaden. Ale dziś święta Matka Kościół ozdabia się nimi jak klejnotami.
Nessuno. Ma oggi Santa Madre Chiesa se ne adorna come di gioielli.
Zamiast tego oszust skończy źle, podobnie jak jego zwolennicy.
E invece l'impostore farà una brutta fine e anche i suoi seguaci.
Niegodziwiec wpadnie do dołu, który sam stworzył.
L'empio cade nella fossa che ha fatto.
A my będziemy cieszyć się zwycięstwem, albo z tej ziemi, albo z nieba.
E noi ci godremo la vittoria o da questa terra o dal paradiso.
Odwagi, naprzód z Maryją.
Coraggio, avanti con Maria, crux dum volvitur orbis.
Stat crux dum volvitur orbis.
La croce sta ferma mentre il mondo gira.
Krzyż stoi w miejscu, podczas gdy świat się kręci.
Niech Bóg was pocieszy. Wiem ponadto, że nie tylko ta rzecz was zasmuca, ale także fakt, że podczas gdy inni zdobyli kościoły przemocą, wy tymczasem jesteście wypędzani ze swoich miejsc. Oni bowiem trzymają miejsca, ale wy apostolską wiarę. Oni są, to prawda, w miejscach, ale poza prawdziwą wiarą, podczas gdy wy jesteście poza miejscami, ale wiara jest w was. Zastanówmy się, co jest większe, miejsce czy wiara? Najwyraźniej prawdziwa wiara. Kto zatem stracił więcej lub kto posiada więcej? Ten, kto posiada miejsce, czy ten, kto posiada wiarę? Zaprawdę dobre jest miejsce, gdzie głosi się wiarę apostolską. Święte jest, jeśli tam mieszka święty. Ale wy jesteście błogosławieni, którzy przez wiarę jesteście w Kościele. Mieszkacie na fundamentach wiary i macie pełne zadowolenie. Nawet najwyższy stopień wiary, który pozostaje wśród was niezachwiany. Przyszła ona bowiem do was z tradycji apostolskiej i często przeklęta zazdrość chciała ją zachwiać, ale nie zdołała. Wręcz przeciwnie, próby takie raczej ich odcięły.